Wraz z widzami kanału Skorupka TV chciałbym przywitać Karola Płaczkiewicza, czyli byłego ucznia naszego liceum. Nasze spotkanie spowodowane jest zbliżającą się 80. rocznicą szkoły, a z tej okazji chciałbym zadać panu parę pytań.
Dzień dobry, cześć. Oczywiście jestem gotowy i czekam na te pytania.
Czy pamięta pan swój pierwszy dzień w szkole?
Tak, pamiętam. Byłem całkiem nieśmiały, jak pierwszy raz przekroczyłem próg naszego liceum. Może to być zaskoczenie, może nie, ale to był chyba 1 września, ten pierwszy dzień. No, pamiętam, że problematyczne było na początku trafić na salę gimnastyczną, a później troszkę atmosfera już zelżała w momencie, kiedy wraz z wychowawcą, którego też prawdopodobnie większość z nas widziała pierwszy raz w życiu, no tam już było trochę inaczej. No, myślę, że to taki klasyczny 1 września bez fajerwerków. Było okej, tak go zapamiętałem.
Dobrze. A czy codzienny strój szkolny wyróżniał się czymś?
Nie, nie. To myślę, że każdy miał możliwość, że tak powiem, wyrażenia siebie. Była ta dowolność faktycznie po prostu schludnie być ubranym i to było okej. Mundurki nas ominęły. Pamiętam, że to z opowieści pamiętam, że wcześniej jeszcze w liceum były identyfikatory, czy coś podobnego, coś się przypinało.
Nie pojęcia.
Natomiast my już nie doznaliśmy tego zaszczytu.
A jaki był pana ulubiony przedmiot szkolny?
Ulubiony przedmiot, tak na szybko jakbym się miał zastanowić, to myślę, że to język polski.
Ciekawe.
Tak, to całkiem ciekawe. Natomiast no tak, ten język polski gdzieś mi cały czas towarzyszy. Do tego zestawienia mógłbym jeszcze dołożyć też język angielski. Te języki gdzieś cały czas, niemieckiego nie będę dokładał jako ulubiony, chociaż atmosfera na lekcjach była niezapomniana. To na pewno były jedne z ciekawszych i wartościowych lekcji, jeżeli chodzi o, tak, oczywiście o naukę języka to jedno, a drugie to o zawiązywanie kontaktów, relacji koleżeńskich. No i chyba też dorzuciłbym jeszcze wychowanie fizyczne jako taką.
Które lekcje wzbudzały najwięcej emocji?
No tutaj zdecydowanie matematyka. To matematyka to, że tak powiem, moja pięta achillesowa. Choć teraz już żyjemy ze sobą całkiem okej, to w liceum nie byliśmy najlepszymi przyjaciółmi z tą panią, która się kończy na EK.
Jaki szkolny obowiązek wspomina pan jako najbardziej przyjemny, a jaki najbardziej uciążliwy?
No najbardziej uciążliwe to chyba wciąż jednak to wstawanie wczesne, żeby przyjść na godzinę 8, na... No proszę, no i tutaj się pojawia znowu ten język polski. On był o godzinie 8, tak też go zapamiętałem. No jest oczywiście mój ulubiony. Dziękuję pani Sowie, która wybaczyła mi wszystkie spóźnienia na pierwszą godzinę. W środę to było, jak miałem na 8. Zdarzyło mi się spóźnić kilka minut na lekcję języka polskiego. Natomiast teraz już jestem zawsze punktualny i jest okej. <laughs>
Najbardziej przyjemnego pan nie pamięta?
Nie, nie, tu chyba raczej większość była przyjemna, więc trudno by mi było wymienić jeden obowiązek.
Którego nauczyciela najbardziej pan wspomina?
No to pytanie bym w ogóle pominął, bo musiałbym wymienić wszystkich nauczycieli, którzy aktualnie wtedy pracowali, jak chodziłem do szkoły, więc tutaj nie będę nawet mówił pomidor, tę opcję jeszcze wykorzystam może później. Nie znam pytań dalej, także mam nadzieję, że nie będę musiał z niej skorzystać, ale może skorzystam, a jeżeli odpowiadając na to pytanie, no to nie, tutaj całą listę by trzeba było wymienić nauczycieli, bo wszyscy bardzo serdeczni i otwarci na pomoc.
A czy był nauczyciel lub inny pracownik szkoły, którego pan się bał?
No tak, tak, no był ktoś taki, chyba dalej jest, no nawet nie chyba, bo ostatnio zdjęcia przeglądałem z zakończenia roku trzeciej klasy. To osoba, która taki duży respekt, miałem do niej bardzo duży respekt, to pan Marek Tomza. I to osoba, która minięcie na korytarzu się z nią powodowało, nie powiem, że takie nieprzyjemne ciarki, ale faktycznie gdzieś tam włos się jeżył. No.
Mhm. Czy miał pan swoje ulubione miejsce w szkole?
Tak, nawet się w nim w tej chwili znajdujemy, natomiast zapamiętałem je troszkę inaczej, jeszcze w starej wersji, nie w tej pierwotnej, która była, tylko ta, która towarzyszyła mi w latach licealnych. Natomiast to myślę, że tak, to było jedno z tych miejsc, a jeszcze tam na drugim piętrze jest przy sali bodajże 77, ale mogę mylić numer, nie pamiętam.
Mhm.
Wiem, że tam pani Wojtowicz urzęduje. Tam, nie wiem, może się mylę.
57?
77?
Bardzo możliwe.
O, to nawet mi się udało zapamiętać, świetnie. Natomiast tam był taki kącik, dalej jest, teraz widziałem, że takie zielone, ładne kanapy stoją.
Mhm. Tak.
<laughs> Wtedy ich nie było, ale był fajny kwiatek.
Często pan tam przebywał?
W tych miejscach, tutaj i tam?
No zdarzyło się, że faktycznie przebywałem.
Ile razy?
Raczej jak ktoś mnie szukał po szkole, no to wiedział, że albo mogę być tutaj, albo ewentualnie właśnie tam w rogu przy sali 77.
A jakie wydarzenie najsilniej utkwiło panu w pamięci?
Oj, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy bym potrafił. Nie, chyba nie potrafię w tej chwili wymienić jednego, które mi najbardziej utkwiło w pamięci.
A który moment najbardziej zapamiętał pan jako stresujący?
No to tutaj będę wracał do pana Marka Tomzy.
Też.
Te przejścia na korytarzu, to było stresujące.
Czy ściągał pan w czasie klasówek? I jeżeli tak, to w jaki sposób?
No nie, sposobu nie będę zdradzał, natomiast przyznam się, że tak, ściągałem. No i to się zdarzało na matematyce, myślę, że najczęściej i chyba na niemieckim, na kartkówkach, zwłaszcza ze słówek.
Częściej. Czy pamięta pan swój strój studniówkowy?
Tak, był całkiem klasyczny. <laughs> To była po prostu koszula i garnitur. Natomiast jedyne, co było nieklasyczne i czego żałuję, to fryzura, na którą się wtedy pokusiłem, <laughs> bo wyglądałem naprawdę w tej chwili, patrząc z perspektywy czasu, komicznie.
Czy jest melodia, piosenka, która kojarzy się szczególnie z pana latami szkolnymi?
Może niekoniecznie z moimi latami szkolnymi, natomiast jeżeli chodzi o samo liceum, to tak, to jest taka piosenka. Tutaj też no, lokalnie, bardzo lokalnie. To piosenka, mam nadzieję, że nie przekręcę tytułu, Całej Góry Barwinków, 24 godziny. I to nie pamiętam w tej chwili, czy to był filmik promujący szkołę i ta piosenka była na podkładzie po prostu. Natomiast to jest piosenka, która kojarzy mi się z tą szkołą i no, oglądałem to jeszcze zanim byłem jej uczniem.
Czy uczestniczył pan w wycieczkach szkolnych, a którą z nich najbardziej utkwiła panu w pamięci?
Tak, no, uczestniczyłem w wycieczkach, to myślę, że właśnie mógłbym na jednych z pierwszych miejsc, nawiązując do jednego z poprzednich pytań, nawiązać, że to były jedne z najprzyjemniejszych wspomnień, jeżeli chodzi o szkołę. A te, które tak najbardziej, najbardziej mi zapadły w pamięć, to pierwsze miejsce to jest Krzyżowa i warsztaty teatralne z uczniami z Litwy. Tutaj ukłony w stronę pani Sroki Adamus i pani Joli Sowy, bo to one nas zabrały wtedy na te warsztaty. Niesamowite to było, piękne przeżycie. No, myślę, że nie tylko dla mnie, ale i w ogóle dla osób, które tam były wtedy też. A druga wycieczka to taki po prostu wyjazd do Kielc z całą klasą na zasadzie pozwiedzenia troszkę, zobaczenia tego miasta i okolic w ogóle w Świętokrzyskiem.
Dobrze.
Czy miał pan szkolną sympatię?
O, no widzisz, to tutaj się dobrze składa, że zostawiłem tego pomidora, bo w tej chwili go wykorzystam i odpowiem pomidor.
Dobrze. Jaki był pana największy sukces szkolny?
To tutaj z kolei nawiążemy znowu do języka polskiego, do pani Jadwigi Myszkowskiej. Jak ogłosiła konkurs w naszej klasie na języku polskim na napisanie fraszki. I tutaj nieskromnie powiem, że udało mi się wtedy zostać wyróżnionym. <laughs> Chyba trzy osoby wtedy łącznie dostały ocenę bardzo dobrą za napisanie właśnie takiej fraszki.
Tak? Jaka była pana największa szkolna porażka lub choćby niezręczna sytuacja?
Niezręczna sytuacja, taka, która w tej chwili chyba mi za nią wstyd. To dosyć nieodpowiedzialne i nikomu tego nie polecam i nie ma się czym chwalić. Natomiast bieganie z gaśnicą po korytarzu zdjętą ze ściany to nie jest najmądrzejsze, co można robić w liceum. Nie będę tam zdradzał szczegółów, ale myślę, że pani Wojtowicz pamięta, jak ta gaśnica została zdjęta.
Czy oprócz przytoczonych wrażeń ma pan jakieś szkolne wspomnienie, na którą myśl wciąż pojawia się uśmiech?
Myślę, że każda myśl, bo większość <laughs> tych myśli jest jakby powodująca uśmiech, bo to jednak fajnie spędzone 3 lata. Tak poukładane, mniej lub bardziej, ale myślę, że raczej bym się kierował, że większość wspomnień z liceum jest pozytywna.
Czy skojarzyło się panu jeszcze coś, co dotyczy lat szkolnych, a o co nie zapytaliśmy?
Nie, chyba nie, chyba nie. Chyba zostałem całkowicie wyprany tymi pytaniami, wyciśnięty jak gąbka.
Dobrze. Dziękuję za rozmowę.
Super, dzięki bardzo.